Jakim rodzajem chleba jesteś? Sprawdźmy to. Czym zajmujesz się na co dzień? Korzystam z życia. Co jadasz na śniadanie? Śniadania są dla lamusów. Czy zastanawiałeś się kiedyś nad podjęciem zawodu piekarza? Nie. Z kim masz najlepsze kontakty? Nie mam znajomych. Czy odżywiasz się zdrowo? Nie. Z jakim dodatkiem najbardziej lubisz kanapki? Wolę bułki. W którym roku się urodziłeś? Chwila, moment. Do czego potrzebny jest wam mój wiek? Jak często jadasz chleb? Jak już mówiłem, wolę bułki. Jestem chlebem żytnim.